Żart z papieżem zawsze na miejscu.
Taka kremóweczka to doprawdy wyborny deser.
Oj, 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 oj. Kremówkowy desant. Przyzwij papieżaka. Jan Power Up. Anioły metalu. <laughs> Ale kurwa jedzie. Chociaż wygląda jak Papa Francis. Ja pierdolę.
Bóg wam wybaczy, bo ja nie zamierzam.
<laughs> Piękne. O panie!
Nikt wam w to nie uwierzy. Żegnajcie.
<laughs> Coś pięknego.